No cześć wszystkim użytkownikom gry Hearthstone. Wow, trzeba połączyć ponownie, coś się zawiesiło. <laughs> Zagramy tym druidem, co obiecałem, tak? <laughs> Druidem. Część z was tutaj wszędzie, no obiecałem pojedynek taki, że zwycięstwo będzie, no ale zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Może się uda, może się uda. <laughs> O, mamy druid kontra druid. No to elegancko, elegancko. <laughs> Ale nie wiem, jakim druidem on gra. <laughs> Czy clown druid, czy takim samym? <laughs> Czy takim samym. Dobra, tutaj już będziemy grać na poważnie, na poważnie. <laughs> Chociaż dziadek i tak się śmieje. <laughs> Na poważnie. <laughs> Tak, już. <laughs> Tutaj u dziadka nie ma na poważnie, nie ma. Gramy z uśmiechem w Hearthstone. <laughs> Na spokojnie. <laughs> Dobra. A dobra, spróbuję dziadek grać na poważnie, <laughs> spróbuję. <laughs> Okej. Acceptation czy nie? Co byście radzili? No właśnie, nie jesteście na streamie w sobotę. Nic nie pomożecie dziadkowi. Dziadek musi sam grać. Sam. <laughs> Dobra, acceptation zrobimy. <laughs> No. Nie ma. Szkoduję, że tutaj coś nie wymieniłem, bo tutaj dobrze by było mieć na początek no dobra, popatrzmy, chwilunie. No dobra, co tu mamy? Ożywienie. Też chyba musimy zagrać taką kartę jak przeciwnik, tak? Zgaduj, zgadula. Mniej, mniej czy więcej? Ojoj, tu urocza plaga 1. Dobra, weźmy, że więcej, no. Nie wiem. Uda się? Nie tyle samo. <laughs> Trzeba było zagrać, że mniej. <laughs> A tak już proponowałem. <laughs> Ach, o nie, ale leci, będzie leciał. <laughs> Nie pozbiera się dziadek, nie pozbiera się. No dobra, to szukajmy czegoś, jakie zaklęcia. <laughs> No dobra, weźmy to za dwa może, no. Za dwa, za dwa, <laughs> za dwa. No dobra, tu panterę pozostało nam przyzwać może, nie wiem, panterę może <laughs> dajmy, panterę.
No dobra, zagrajmy to może. Nie wiem, dajmy +1 i szczenie jakieś <laughs> przyzwiemy. Szczenie. <laughs> Bestyje, bestyje, no. Szczenię. <laughs> No dobra, czekamy, czekamy. Ma zryw, ale będzie leciał. Oj, oj, oj. <laughs> O tym chciałem powiedzieć, że bełkotników <laughs> na ręce startowej to dobrze jest mieć, tak? Dobrze jest mieć na ręce startowej. No dobra, mamy 3 kryształy many. Spróbujmy tym <laughs> bełkotnikami zagrać. I teraz musimy uroczą plagę walnąć. Uroczą plagę. Oczywiście na niego przyzwiemy tutaj szczenię. I bełkotnika oczywiście, bełkotnika. <laughs> Został nam jeden kryształ many, więc zagrajmy to. Dobra, lećmy tutaj na... Wyczyścimy stół, <laughs> tak, wyczyścimy stół. No, zobaczymy, zobaczymy. Ojojoj, uciekać, uciekać. Dziadek musi uciekać. Prowokacja. <laughs> Ojej, co tu się stało? No dobra, tu musimy zagrać taką kartę. Agonia, jakby co to drzewce przyzwiemy. No bo co? <laughs> Tu bełkotnika jednego damy. Ale tu 8 trzeba lecieć. Ja. No weź tu, no. No weź tu coś rób. Weź tu coś graj. <laughs> Weź tu coś rób, no. No lecimy, no. No musimy dokończyć, że tak powiem. <laughs> No mamy tych drzewców 2-2, no 2-2. Ale jak tu ich doładować? <laughs> Jak tu teraz doładować? O, błysko muchy walną. <laughs> To jak tu doładować? No dobra, tu doładujemy kogo? Kogo tu doładować? +2, +2. <laughs> Prowokację dać. No chyba, nie wiem, może temu. Dobra, <laughs> co zagrajmy. Mamy tu błyskomucha. Okej, no. Oj, oj, oj. No, te błyskomuchy musimy lecieć, musimy. Nie możemy odpuścić, że tak powiem. <laughs> Nie możemy odpuścić. <laughs> Nie możemy odpuścić. Dobra. No musimy tu zagrać. Żółwie ninja <laughs> przyzwiemy żółwie ninja i bełkotnika. <laughs> I bełkotnika. No to na tyle, to na tyle. <laughs> Mamy tu dwie prowokacje, tak? Te <clears throat> żółw kolczasty. <laughs> Dziadek mówi żółwie ninja.
<laughs> Ojej, ja znowu prowokację dał. <laughs> Masakra. A tu nie mamy takiej karty. <laughs> Co? No nie, no nie, no nie. Tu weź 10, no weź 10 zadaj. <laughs> Skąd tu wziąć? <laughs> Wziąć. <laughs> Wziąć. Mówi się wziąć, a nie wziąć. <laughs> Nie mamy takiej karty, że podwójnie tutaj, jak w poprzednim pojedynku <laughs> było, tak? No dobra, no już polećmy, no to chyba odpuścimy całą resztę, no bo co? No bo co? To dwa, <clears throat> no dobra, no ruszmy jeszcze 6. 6, no nie wiem, czy lecieć, czy nie, czy lecieć. No dobra, pal licho, no polecimy. Polecimy. <clears throat> Damy przeciążenie, czy nie? To
Czas na nikogo nie czeka.
szkoduję trochę, szkoduję. <laughs> Szkoduję. No dobra, lećmy tym co mamy, no. Jakbyśmy zagrali grzmotowicie, no to byśmy tu bełkotnika przyzwali, no. Oj, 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 oj. No dobra, odpuszczę, odpuszczę. Może coś się przyjdzie, może coś przyjdzie, doładujemy, doładujemy. No ale nie wiem, <laughs> ale nie wiem. <laughs> Ale nie wiem, no, no nie, znowu żółwie ninja przyszły. Ha, nie ma czym doładować, nie ma czym. <laughs> Oj, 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 no trudno, no musimy tutaj popykać, że tak powiem, no popykać. Tak po jednym, że tak powiem, no. No dobra, jeszcze te <laughs> żółwie ninja przyzwiemy. Przyzwiemy, no. No bo co, no bo co? Nie mamy czym doładować, a pięknie, tutaj są takie karty, które doładowują elegancko, <laughs> elegancko, ale nie ma ich na chwilę, o, tak jak ta moc dziczy, <laughs> doładował. Wow, wow, wow. No zaklęcie będzie kosztowało, no ale co, jakie zaklęcie? Nie mamy, nie mamy. Co tutaj, dwa kryształy many? <laughs> Joj, joj, joj. No nie, nie. 6 trzeba zadać. Masakra, masakra, masakra. Masakra normalnie. Szok, szok. Jakby to moja wnuczka powiedziała. Szok. <laughs> Jaj, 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 co tu robić? Co tu robić? To 3 trzeba jeszcze zadać. <laughs> Nie wiem, tu jednego. Szkoda tutaj bełkotnika walnąć, tak? Szkoda. Bo musimy tutaj przyzwać na następnego bełkotnika, <laughs> że tak powiem.
Na nikogo nie czeka.
No już masakra, masakra. Normalnie nie wiem co robić, nie wiem co robić. <laughs> Nie, nie ma kart. Nie, nie doładujemy, nie doładujemy. Oj, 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 oj. Gwałtowny wzrost ma. <laughs> I będzie leciał tutaj. Agonia jeszcze. Oj, oj, oj. Agonia przyzwie. Oj. O nie, o nie, nic nie idzie, nic nie idzie, nic nie idzie dziadkowi. <laughs> Normalnie szok. Przeciążenie, no co tam nam da? No nic nie da, <laughs> nic. Nie, normalnie nic nie da. <laughs> Nic nie ma, nic nie dochodzi, no. Masakra, <laughs> jak to mówicie. <laughs> Masakra. No, a jemu pięknie pasuje, no. Dobierze karty. <laughs> O, no jedną odrzucił, no, nie udało się. No, ale tu już poleci na tą bestyję. <laughs> Jeden. No dobrze, że jeden przyjął. No ale tu... Oj, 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 no spróbujemy my coś dobrać. <laughs> Błyskomuchy mamy, coś, błyskomuchy. Zgadnij, zgadnij, no. Nie, to za mało, no. Spróbujemy zgadnąć może <laughs> tym razem się uda. Weźmy, że mniej. <laughs> Weźmy, że mniej. Łopie, oczywiście, że więcej. Nie, nie, nie. No nie, no nie. No już nawet nie wiem, co powiedzieć, no. <laughs> Dobra, zagrajmy taką kartę.
Zadziwiał stępy.
Zagrajmy, no lećmy, no. Tu poeliminuję tego błyska. Ja. <laughs> A tu już rój nam doszedł, ale nie mamy co zagrać, nie mamy co zagrać. <laughs> Oj, oj, oj. No pięknie, pięknie mu pasuje. Teraz już dziadek może się poddać. <laughs> Może się poddać. Nie, nie ma. Nic nie dochodzi, nic nie dochodzi. Co tu możemy zagrać? Dwie błyskomuchę jakąś. No. Dajmy tutaj stronnikowi, no ale co z resztą? No nie, <laughs> nie, nic nie idzie. <laughs> Normalnie, co bym nie robił, to źle. Co bym nie robił, to źle. Co bym nie robił, to źle. No trudno, no trudno, no trudno. Leci, leci, oj, oj, oj. No jeszcze jakieś zaklęcie nam tutaj może coś pomóc, ale nie. Chyba nie.
Co tu wziąć? <laughs> Ogrodnictwo 2. No chyba tak, no nie wiem. Ogrodnictwo może. Nie. Tutaj nie możemy atakować. No, 4 nie będziemy przyjmować. <laughs> Trudno, on już niech leci. <laughs> Niech on leci. Ale mu pięknie pasuje, pięknie. Wszystko elegancko, a dziadkowi nic. <laughs> Nic nie pasuje. Oj, dobra. <laughs> To na czym mu zależało. To na czym mu zależało. Jeszcze porost. Płyn na porost włosów wziął. <laughs> Dobierze coś. <laughs> Ja. Jeszcze prowokacja i do ataku. <laughs> Ja. Nie, no nie. No nie. <laughs> Weź tu teraz, leć na tą prowokację. <laughs> Myślałem, że w twarz może będzie można lecieć, ale nie, <laughs> nie. No, tu już nic nie zrobimy, nic nie zrobimy. Nic <laughs> nie udaje się, nie udaje się. O, a przeciwnikowi jak najbardziej wszystko pasuje, wszyściutko. <laughs> Co by nie robił, co by nie robił. <laughs> Ja, o, jeszcze plus 2 i prowokacji. Masakra, masakra normalnie. <laughs> Zobaczcie, no. Zobaczcie, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, no. Nic dziadek nie może zrobić. No tu 8 przyjąć, nie. Nie będziemy przyjmować, nie. Dobra, niech on leci. Niech on leci, czy... O, jeszcze! O, zobaczcie! <laughs> Co by nie robił, wszystko mu pasuje. Jeszcze! <laughs> Masakra. Masakra normalnie. Masakra. <laughs> Tutaj co z tego, że drzewce? No co z tego? No co z tego, jak tu polikwiduję. <laughs> No nie, no nie. Tu już nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Nic, nic.
Zadziwi ostępy.
Dobra, dobra.
Już prawie nie mam kart.
Odpuszczamy, odpuszczamy, odpuszczamy. Oj, no piękne zagranie. <laughs> Zwyciężył. Najsilniejsi. <laughs> Najsilniejsi. <laughs> Super. <laughs> Super, super. Oj, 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 oj. No dobra, trudno. <laughs> Nie, nie udało się, nie udało się.